Bardzo cieszę się, że po raz drugi już taką galę edukacji organizujemy w gminie Istebna. Pierwsza odbyła się w tym roku po podsumowaniu pierwszego semestru w lutym. Mieliśmy wtedy stu stypendystów. E, teraz jesteśmy w fazie końcowej i tych stypendystów mamy dwieście trzydzieści, e, czyli wzrost, e, tak wielka ilość e, tych stypendiów, które wydamy, jest na pewno wielkim sukcesem. Była motywacją do tego, żeby dzieci się jeszcze bardziej postarały, żeby wzbudzić tą ambicję i o to nam wszystkim chodziło, żeby te wyniki były wysokie i cieszę się, że udało się to zrealizować. To są uczniowie szkół podstawowych z terenu gminy Istebna, a mamy ich sześć, także myślę, że rzeczywiście jest to bardzo duża skala przyznanych stypendiów na tysiąc uczniów i cieszę się, że my możemy ich w ten sposób docenić, wesprzeć, bo na pewno są to bardzo dobrze zainwestowane pieniądze, pieniądze wydane na ich edukację, na zwiększenie możliwości doposażenia swoich codziennych miejsc nauki i także na wypoczynek, bo przecież potrzebują tego po całym semestrze. Mamy bardzo uroczyste podsumowanie, ponieważ jest zaproszony zespół Strange, który zagra tutaj hity, które się bardzo młodzieży podobają. Będzie także gościem pani europoseł Jadwiga Wiśniewska, która przygotowała taki czek czy bon dla osoby, która ma najwyższe wyniki w nauce, jest podwójnym olimpijczykiem. Jest to młody chłopak Marcel Małysz i cieszę się, że w ten sposób właśnie w postaci wyjazdu do Brukseli przez panią europoseł zostanie doceniony. Także czekamy niecierpliwie. No i oczywiście są wszyscy dyrektorzy, są rodzice, stypendyści i bardzo mi zależy na tym, żeby każdy z nagrodzonych, kto wychodzi tutaj na scenę, otrzymuje statuetkę, żeby poczuł się wyjątkowo, bo każdy w życiu chce być kimś, chce mieć to poczucie ważności, a w ten sposób wiem, że uczniowie i ci rodzice w tym momencie czują rangę tego sukcesu, czują prestiż tego swojego zdolnego dziecka, a dla innych są po prostu motywacją do osiągnięcia takiego sukcesu w nauce, jak oni osiągnęli.